Cześć. Czołem, Kuba, dzień dobry.
Dzień dobry, Bartek.
Słuchaj, wygląda tak. Mamy dzisiaj drugą wyprawę krosa, nie Mazury, a Trójmiasto i Pomorze, tak więc
Okej, znasz te tereny, wiesz, po jakim będziesz ścieżkach jeździł?
trochę ogarniam, ale, ale z chęcią posłucham rad osoby mądrzejszej.
To znaczy tak, jedziesz na Hel, to domyślam się, że jedziesz taką przygo- przygotowaną infrastrukturą, czyli ścieżki utwardzone. Ja tu bym Cię na pewno namawiał na Eskera, czyli typowy nasz gravel flagowy. Jeździłeś już na gravelu?
Gravela poznałem przy ostatniej podróży, yy, wyprawie naszej na Mazury.
I to jest taki rower, powiedzmy, wszechstronny, ale do tego, żeby jeździć na takich typowo utwardzonych drogach.
Jeżeli bym chciał poko-, pokombinować bardziej z M T B, jednak trochę się powściekać w lesie.
To jest taki typowy rower górski. To jest rower, że jeśli chcesz po-, poczuć trochę adrenaliny, to już masz taki charakter sportowy.
Czyli jeżeli będę chciał w przyszłości, w takiej może bardziej odległej, rzucić wyzwanie Mai, to to jest ten rower, który biorę ze sobą.
To bierzesz wtedy levela.
Dobra, powiedziałeś, powiedziałeś heksagon, czyli powiedziałeś rower elektryczny. Czy ja go polubię? Czy osoba taka jak ja, która nigdy, ale to przenigdy nie miała doświadczeń z rowerem elektrycznym, czy ja w tym znajdę swój fan?
Mogę się z Tobą założyć, że wsiądziesz i zmienisz od razu zdanie, po pierwszych, po pierwszych metrach nawet. Rower elektryczny to nie jest e, skuter. Tak naprawdę im mocniej ty będziesz pedałował, on będzie ci mocniej pomagał. Jeżeli wjedziesz trudniejszy teren, możesz sobie przełączyć sterowanie w większe wspomaganie, czyli te, tryb boost.
Okej, czyli tak, hipotetycznie, wybieram jeden z tych rowerów, co jeszcze potrzebuję, żeby pójść na, tę, swoją, na swoją jazdę?
No oczywiście kask, bo widzę, że sobie bez kasku.
Kask, co jeszcze jest takie, co, o czym powinniśmy pomyśleć w pierwszej kolejności, wybierając rower?
Wygodny strój, też by trzeba było zacząć od tego, tak? Jeżeli jedziesz na dłuższą wycieczkę, to fajnie mieć y, strój, który zapewni Tobie komfort. Widzisz tutaj sakwy, tak? Te sakwy możesz sobie wrzucić.
Ładowarkę do telefonu.
Proponowałem Ci do tego dorzucić jeszcze jedną dętkę z łyżkami, e, jakoś małego multitoola, czyli proste narzędzie.
Dobra, zakładając, że podróże po, po terenach zielonych mam już za sobą i jadę na dobrą kawę, na, do centrum miasta. Niech to będzie Gdańsk.
Jedziesz sam czy z kimś?
Jadę z całą ekipą, ale udajemy, że ich nie ma.
To jest rower typowo crossowy z baterią i wspomaganiem elektrycznym.
Czyli będzie i wygodnie, i powinno być stosunkowo o, lekko w jeżdżeniu.
Dokładnie tak. Nie zgrzejesz tak, ale dalej Ty będziesz jechał na rowerze, czyli to Ty pracujesz, to Ty używasz swoich mięśni. Jak widzisz, to jest typowy rower crossowy, z przodu masz amortyzację, hamulce hydrauliczne, opony są na tyle szerokie, że też zapewnią Ci komfort.
Okej, czyli dzisiejszy dzień. Od którego roweru zaczynamy?
Wiesz co, ja jestem umówiony z moimi znajomymi mhm. i tam wiem, że też będą elektryki. Proponuję Ci przekonać się do roweru elektrycznego, rower Evado.
Czy taki po-, miły, przyjemny poranek?
Dokładnie tak. I tak chyba trzeba zacząć poranek.
No to co? Jedziemy.
No to jedziemy.
No i tu chyba się zatrzymamy. Zobacz, jaka fajna miejscówka.
Okej.
Idealnie widać Półwysep Helski.
No właśnie, i tam jadę. Tak więc y, dziękuję za wspólną wyprawę.
Dzięki.
Teraz jedno zasadnicze pytanie. Jaki rower zabrać na półwysep?
No tam obowiązkowo bierzesz gravela. Docenisz, co tak naprawdę ten rower potrafi.
To chciałem usłyszeć.
Trzymaj się, powodzenia. Dzięki wielkie.
Dziękuję. Trzymajcie się. Cześć. Gravel nadciągam.
A my co, powolutku jedziemy dalej. Okej.
Znajdujemy się teraz w jednym z najpiękniejszych miejsc na terenie Polski, Półwysep Helski, i widok stąd jest absolutnie magiczny. Każdemu z nas, czy większości z nas kojarzy się z wakacjami, z frajdą, z przyjemnością, z goframi. Mi również. Ale nad polskim wybrzeżem są też miejsca, które wymagają większego skupienia, w których jest bardzo gorąco nie tylko w lato. To są takie miejsca, w których można spocić się przez cały rok i tam was zabiorę. Zostawiliśmy łatwe, przyjemne i bardzo malownicze trasy Półwyspu Helskiego na rzecz, no właśnie, za moimi plecami nie widzicie górskiej premii w Bielsku Białej, tylko Trójmiasto. Fantastyczne, piękne trasy dla tych, którzy się dopiero uczą M T B. Bardzo fajna, bardzo fajna miejscowa. Ja jestem na rowerze elektrycznym i ku mojemu zdziwieniu on jest niesamowicie pomocny w tych warunkach. Tak więc jeżeli ktoś chciałby testować rower elektryczny, to takie, takie warunki przyrody tylko pasują idealnie. Odszczekuję wszystko, co powiedziałem na temat rowerów elektrycznych. Są fantastyczne, dają masę frajdy, szczególnie dla osób w moim wieku trzydzieści sześć plus. Tak więc ja już zostawiam trójmiejską przyrodę na rzecz Gdańska, kawusia, ławeczka. Tam będę czuł się bardzo komfortowo. Tak więc do zobaczenia. Ja już się wyszalałem w lasach. Pora trochę zwolnić, pora trochę popatrzeć wokół siebie. Piękne miasto. Jadę na kawę. Mam nadzieję, że będzie okazja odpocząć. Mam nadzieję, że będzie okazja coś zobaczyć i co warto tu zobaczyć w tym cudownym Gdańsku.
Ja już zrobiłem trochę kilometrów po Gdańsku. Nie wiem, kiedy wy byliście to po raz ostatni, ja byłem bardzo dawno temu. Gdańsk zmienił się bardzo, jest absolutnie piękny, unikatowy. Tak więc jeżeli macie chwilę wolnego, wolny weekend, przypływajcie do Gdańska. Kończymy kolejną wyprawę z Krossem. Tym razem nie na Mazury się wybraliśmy, a nad polskie piękne wybrzeże. Zobaczyliśmy e, Półwysep Helski, zobaczyliśmy Gdynię, zobaczyliśmy oczywiście nobliwy Gdańsk i wzgórza kawowe. Tak więc e, trochę powściekaliśmy się po lesie, trochę testowaliśmy M T B. Ja po raz pierwszy miałem okazję doświadczyć tej przyjemności, bez wątpienia, jazdy na rowerze elektrycznym. Czy on jest dla każdego, tego nie wiem, natomiast każdy bez wątp-, bez wątpienia powinien go spróbować. Nowy rodzaj jazdy i taki, który daje dużo satysfakcji bardzo, bardzo szybko. Tak więc Was oczywiście zachęcamy na każdym kroku do używania kasków. Bezpieczeństwo jest absolutnym, absolutną podstawą, bez względu na to, czy jeździcie M T B, czy walczycie o każdą sekundę na trudnych trasach, czy chcecie po prostu zażyć trochę spokoju i komfortu na, na mieście. Kask przy sobie musicie mieć zawsze. To, co ważne, to to, że widzimy się na kolejnej wyprawie. Tym razem będzie już na serio, tym razem już będzie bardzo poważnie, ponieważ Maja Włoszczowska się pojawi. Ja nie wiem, czy będę walczył o wyjazd do Tokio na olimpiadę razem z nią, ale bez wątpienia zadbam o to, żebyście wy się dobrze razem z nami bawili. Eee, odwiedzimy kolejny zakątek Polski. Mam nadzieję, że równie urokliwy. Tak więc do zobaczenia, wielkie dzięki i do zobaczenia na trasie.